Cześć, witajcie, tutaj thevolt100, to jest drugi odcinek World of Tanks i przed wami 59-16, czyli lekki czołg chiński, którym dzisiaj się przejedziemy. I już wam tłumaczę dlaczego. Otóż postanowiłem, że czołgi premium zostawię sobie na koniec, ponieważ one nie upgrade'ują, nie da się z nich nic wymieniać, nie, one same też się nie zmieniają. Po prostu będą ciągle te cztery, w nich się nie da nic ulepszać. I co? I dlatego zostawimy je na koniec, a my zajmiemy się tymi czołgami, w których coś się jednak tam upgrade'uje, które się ciągle zmieniają, wbija się wyższe tiery. I stwierdziłem, że pójdziemy według narodowości od lewej strony, no więc pierwsze są Chiny, wiadomo. Później będzie Francja, Niemcy, Wielka Brytania, Ameryka, potem Rosja i na koniec zostanie nam Japonia. Tak to będzie wyglądało, więc dzisiaj zaczynamy tym czołgiem. 59-16, jak mówiłem, czołg lekki chiński, szóstego tieru. Załoga w jego wypadku jest no prawie, prawie całkowicie wyszkolona, prawie na 100%, aczkolwiek no poza dowódcą, bo on się jakoś tak zacofał i nie wiem, czemu ma 87%. Oni już mają 4-5% do setki, także całkiem nieźle. Samą maszynę już niedługo będę zmieniał, zostało tutaj raptem 12 tysięcy do wymieniany na WZ-131 na siódmy tier. I to jest taki typowy scout, typowy spotter. Ja nim z reguły padam. Przechodzimy już do bitwy, ja wam dalej będę opowiadał jakby w czasie ładowania bitwy. Ja z nim, no ale się plączę, momencik, no po prostu, Wolcie, skup się. Rzuciło nas w ogóle na dziewiąte tiery, ale myślę, że to jest nic dziwnego przy tym czołgu. Ja tym czołgiem z reguły padam, po prostu jadę na misję samobójczą z cyklu wykryj i padnij. A czasami jak dobrze pójdzie, to jest misja z cyklu wykryj, zniszcz coś i padnij. A już tak w najlepszym wypadku wykryj, zniszcz coś, przeżyj. To jest po prostu sukces. Udało mi się tak w sumie parę razy. Miałem w nich parę dobrych bitew, ale to może wam opowiem jak coś później, bo pewnie się okaże, że tutaj również będzie szybkie wykrycie i padnięcie. Im więcej wykryję, tym więcej dostanę potem premii i kasy, bo jednak ten czołg do tego jest stworzony i dlatego go tak wysoko wrzuca. Jak wrzuci na ósme tiery, tak do ósmych tierów, to jeszcze da się coś zdziałać. Dziewiąte i dziesiąte jest raczej ciężko, więc w tym wypadku będzie nam raczej ciężko, szczególnie że mają tylko jedną artylerię i dostać się do niej to by po prostu był istny cud. Ale spróbujemy. Zdecydowałem się pojechać górą, ale nie samą górą, tylko tą taką płytą po środku mniej więcej. Za chwilkę zobaczycie. Ogólnie tego czołgu nie lubię raczej na otwartych mapkach, ja preferuję nim grać z reguły raczej w mieście. Wtedy jest dużo łatwiej, naprawdę szybkie manewrowanie między budynkami. Tutaj wykryję, tu się schowam, bardzo, bardzo fajnie wtedy się nim gra. A w tym wypadku tutaj widzę, że na naszą bazę już T-71 się porwał, czyli przeciwnicy również mieli swojego skauta, spotera.
A ja zobaczę, jak gdyby, co mi się uda zrobić. Czy w ogóle cokolwiek się uda zrobić, bo tak jak mówię, jazda tym czołgiem to jest po prostu w moim wypadku tylko zbieranie premii dziennej. Jedna bitwa, aż, znaczy w sensie tyle bitew w ciągu jednego dnia, aż wygra w końcu którąś, to wtedy zdobędę około 1000 premii, to jest moja gra nim zakończona. No, tak jakoś po prostu, żeby nim grać więcej, to raczej nie. Po prostu chcę go wyekspić i chcę już mieć wyższe tiery z tej lekkiej właśnie ścieżki chińskiej. Widzę, że przeciwnicy już mnie wykryli, więc zaczyna się robić mało kolorowo. Myślę, że za chwilkę będzie mój koniec. Mam nadzieję, że nie na jeden strzał, bo to by było już po prostu troszkę przegięcie. Postaram się tędy pojechać. Trochę wytraciłem prędkości, nie podoba mi się to bardzo. Schowałem się chwilowo za wzgórzem. Czy mi to cokolwiek da, nie mam pojęcia. Postaram się przebić tędy. Proszę, aby tutaj nasz czołg, znaczy w sensie ten czołg wreszcie odzyskał prędkość. Wow, było blisko. Mamy artylerię, proszę państwa, mamy artylerię. Czy uda mi się ją zniszczyć? Nie chcę tonąć, nie chcę tonąć. Proszę państwa, artyleria jest koło nas tutaj, jest koło nas. Czemu to nie strzela? Czemu mam w tym momencie lagi? Czy artyleria w nas trafi? Oby nie trafiła, oby nie trafiła. Wyjeżdżam z tej wody. Jest tutaj mało kolorowo, schowam się za nią. Myślę, że wtedy nie uda się przeciwnikom mnie zniszczyć. Jeszcze dwa strzały dosłownie, jeszcze dwa strzały. Jeszcze raz, nie mogę strzelić, bo jestem pod wodą. To jest po prostu straszne. Proszę, wyjedź z tej wody. Nie gin w tym momencie, błagam cię, czołgu, nie gin w tym momencie, wyjedź z tej wody. Oddaj strzał, dobrze, zniszczona artyleria, to jest po prostu sukces w wypadku jazdy tym czołgiem. I zobaczymy, co dalej, nie poddawajmy się, bo za chwilę po nas przyjadą tutaj przeciwnicy. Proszę państwa, tutaj się po prostu emocje wytworzyły gigantyczne. I troszkę ochłoniemy i już jedzie po nas KW4. Mówiłem, że przyjadą przeciwnicy, przyjadą przeciwnicy. Nie są widocznie zadowoleni z tego powodu, że zniszczyłem im artylerię i odpłacili mi się, no właśnie. Odpłacili mi się tym samym, E75 zadał ostateczny cios, aczkolwiek wychodzimy z tej bitwy z jednym zabitym, także to jest po prostu w moim wypadku, myślę, sukces. Ja się z tego bardzo cieszę. Tutaj widzę, panowie mi gratulują, także podziękuję również. Także cóż, udało się, dzięki temu, no nie wiem, czy dzięki temu, ale nasz team ogólnie wygrywa jednym punktem. Zobaczmy, co tutaj tworzą właśnie moi kompanie, nie znam odmiany, nieważne. Wyrównali, przeciwnicy wyrównali, jest 4 do 4. I zobaczymy, M103, czołg ciężki, amerykański, jeżeli dobrze widzę, bo nie znam tej maszyny zbyt dobrze. Podjeżdża pod górkę, w sumie myślę, że dobrze robi, spróbuję się tędy przebić. Obejrzyjmy innych tutaj naszych sojuszników. T54, czołg średni. Widzę, że walczy z E75, ale widzę, że mocno obrywa gdzieś z boku również. Zostało mu 700 życia, no E75 ma dużo mniej. No teraz już mają mniej więcej porówno. Ale tutaj też są nasze inne czołgi, także myślę, że powinno im się udać. Zobaczmy sobie jakiś niszczyciel, jak Tiger. Porządna maszyna 9 tieru, bardzo mocna.
Ale widzę, że też obrywa. No cóż tu się dzieje? 4 do 5, czyżbyśmy mieli to przegrać? Po takiej mojej akcji, no panowie, nie przegrywajcie tego, ja naprawdę bym nie chciał. Zobaczmy. Dobra, jest za 500 dla KW4. Jest za 500 dla KW4 i jest za 350 dla Jagdtigera. Myślę, że KW4 tutaj nie da rady, raczej powinno polec, aczkolwiek Jagdtiger jest na tyle dużą krową, że dostaje również gdzieś z boku. W tej chwili widzę, że odbił, ale on nadal dostaje, nadal będzie dostawał, jeżeli będzie stał w tej pozycji. I udało mu się zniszczyć KW4, to jest sukces, aczkolwiek dalej przegrywamy jednym punktem. Nasza drużyna skupiona na wzgórzu, jedynie jeden niszczyciel na bazie, wzywa pomocy. Kto tam na tej bazie jest? To nie ten, więc zapewne to będzie, czyżby to był AMC, AMX, AC? Tak, to jest nasz AMX, on tutaj jest na bazie, trochę mu dupa wystaje, więc nie jest to zbyt ciekawe ustawienie. Wzywa pomocy, ponieważ musi bronić bazy. Tamci porwali się, widzę, że mają konfrontację tutaj na wzgórzu. Co w tym wypadku zrobi M103? On ma 100%. Prawdopodobnie będzie objeżdżał przeciwnika. Jego stać na to, on jest w stanie to zrobić, ja wiem, że on jest w stanie to zrobić. W tej chwili, no, na szczęście przeciwnik w postaci E75, czyli ich najmocniejszej maszyny, padł. Niestety dalej przegrywamy dwoma punktami. Czy damy radę to odrobić? No, oto jest pytanie, no właśnie, tutaj widzę, że dostał dość solidnie. T29 niby tier dużo niższy od niego. Jak Panther również dużo niższy tier od niego. Aczkolwiek tam na pewno ktoś na bazie jeszcze w niego strzela, bo niemożliwe, aby tak dużo dostawał od tych dwóch pojazdów. M103 się nie poddaje i walczy z Panterem. No i niestety tą walkę przegrał, ponieważ jak Panther miał wsparcie w postaci ISA 8. No nie przedstawia się to zbyt kolorowo w tym wypadku dla naszej drużyny. Jak Tiger również ostatkami sił tutaj stara się coś wykminić. Przeciwnicy są na bazie, no nasz AMX widzę, że już padł. Na bazę patrzy jeszcze AT-15A, które również bardzo obrywa gdzieś chyba z boczku. Tak jest, weszło w boczny pancerz centralnie. Artyleria się cofa, stara się uciec przed zagładą, która jest chyba w tym momencie już niemalże nieunikniona. Na bazie wojuje tu jeszcze Panther, znaczy jakaś inna odmiana Pantera, której ja w sumie nie za bardzo potrafię wymówić, cóż to w ogóle jest. Aufkl Panther? No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie znam tego czołgu praktycznie w ogóle. Śmiesznie to wygląda, ponieważ mam bardzo małą wieżę, a dość spory kadłub, dość spore podwozie. I T43 myślę, że jest spokojnie w stanie pokonać. Ma trochę mniej życia, ale T43 jest czołgiem, który ja również posiadam. Tieru 7, tak samo jak ten Panther.
A w takim ustawieniu, co on teraz robi, raczej zbyt dużo nie zwojuje. Dostaje ciągle, T43 trafia, on ma szybko ładujące działo. Postanowił się wychylić niestety z marnym trafieniem. Widać, że gracz jest troszkę zestresowany. T43 dostało prawdopodobnie od artylerii. Stoi na gąsce, Panther tego nie wykorzystuje w tym momencie. Mało zacięte to starcie. No i znowu dostał. Nie wiem po prostu, co ten chłop tutaj robi. Znowu dostał. Czy on w ogóle strzeli? Strzelił, nie przebił albo nie trafił, bo niedokładnie widziałem. No i w tym momencie T43 zdecydowało się zadać strzał ostateczny. Oczywiście z powodzeniem, tak jak się spodziewałem. Zobaczmy tego małego gnoja, 2% życia. A jeżeli by mu się udało, jeżeli by się postarał, to by mógł jeszcze namieszać, ale niestety mu się nie udało. I ostatni T43, w nim nasza nadzieja, aczkolwiek raczej taki raczej powiedzmy minimalny świetlik nadziei, bo nic więcej tutaj nie będzie. 7%, no na tiery 9 raczej nie ma specjalnych szans. Ach, no i cóż, i widzę, że ta bitwa zakończy się przegraną. Zakończy się naszą przegraną. Mimo mojej akcji zniszczenia jednego pojazdu, to w sumie niestety to przegramy. A ja jestem ciekaw, gdzie jest artyleria, czy ona dalej ucieka, tak, ona dalej ucieka. Ja bym na jej miejscu już się odwrócił i czekał, aż przeciwnik zaatakuje, w związku z czym miałbym go pewnie na strzał, ponieważ artyleria taka jak już rąbnie, to rąbnie solidnie. Na T43 wyjeżdża T29, no to spotkanie jest właściwie bez szans dla naszego sojusznika. On w tym momencie już się pewnie pogodził z przegraną, także sam myślę nie ma też wielkich nadziei. No i cóż, taki troszkę, troszkę smutniejszy klimat się nam tutaj zrodził na koniec tej bitwy. Mam nadzieję, że seria World of Tanks będzie Wam się podobała, ponieważ ja z nią tutaj wiążę spore nadzieje. Bardzo dobrze się w tej serii czuję, od razu Wam to mówię, że bardzo dobrze się tutaj czuję. Oczywiście zachęcam do lajkowania odcinków, do subskrybowania kanału. Nie nalegam, aczkolwiek zachęcam, przypominam o tym prawilnie. Także po prostu łapka w górę zawsze mile widziana. Zajrzyjcie też na mojego Facebooka, link będzie w opisie oraz w outrze, także nie trudno tam trafić. I tymczasem T43 i cała nasza drużyna polegli. Przegraliśmy 15 do 7. No cóż, nie był to zbyt dobry rezultat, mam nadzieję, że w kolejnych odcinkach będzie lepiej. No, porażka, 15 tysięcy, myślę, że i tak się zwróci za naprawę i niecałe 300 doświadczenia oraz postęp w misjach, ponieważ w WOcie jest coś takiego oczywiście jak misje dzienne, tam tygodniowe, różnie to bywa. Te są aktualne do 1 lutego, także tutaj można się sporo kaski dorobić. Nie będę wam tego teraz w tym momencie przedstawiał, wszystkie szczegóły możecie znaleźć na stronie worldoftanks.eu, także nie jest to specjalnym problemem. Koszty naprawy wyniosły mnie jedynie 4,5 tysiąca, także sporo i tak na plus wyszliśmy.
I to wszystko na dzisiaj w sumie. Czołg 59-16 tak się Wam zaprezentował. Tak jak mówię, typowy skaucik. Myślę, że w sumie to była nie najgorsza prezentacja, ponieważ nawet udało nam się kogoś zniszczyć. A w następnym odcinku przywita Was AMX-12T, czyli również czołg taki typowo spoterski z działem magazynkowym. I mam nadzieję, że również będzie się działo. Jeszcze raz Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i tak dalej. Ja Wam życzę udanego poniedziałku. Na razie trzymajcie się, cześć.